Raz, dwa, trzy, raz, dwa, dwa, trzy, trzy, raz, dwa, trzy. Cześć, jesteśmy na targach I S E w Amsterdamie i chcę Wam pokazać, jak bardzo rozrósł się standard Dante. W tej chwili to jest ponad sześćset pięćdziesiąt urządzeń, ale to już jest nieaktualne, gdyż yy, nie oszukujmy się, po tych targach tych yy, urządzeń jest na pewno dużo więcej niż Audinate się spodziewał. To jest w tej chwili ponad stu producentów, to jest w tej chwili myślę, że około osiemset urządzeń na rynku. Dlaczego o tym mówię? dwudziestego czwartego lutego w centrum, w Koncertowym Centrum Edukacji Muzycznej w Warszawie e, odbędzie się szkolenie, którego in-, jednym z inicjatorów jest Portal Nagłośnieniowy. E, szkolenie organizuje firma Audiotech, przedstawiciel firmy Focusrite. E, I co ciekawe, na tym szkoleniu będziemy gościć dwóch ludzi z Audinate'a, e, czyli właściciela praw do standardu Dante i twórcy tego standardu. E, będą opowiadać o konfiguracji, o przyszłości tego systemu. W tajemnicy Wam powiem, że usłyszałem wczoraj, że jest duże prawdopodobieństwo, że standard dziewięćdziesiąt sześć kiloherców w Dante wejdzie jeszcze w tym roku. E, będzie na szkoleniu również przedstawiciel firmy Focusrite oraz, e, ludzie z Audiotechu będą opowiadać o swoich instalacjach w Polsce. Zapraszam serdecznie, warto, jedyne takie szkolenie, jedynie, jedyne takie szkolenie tej rangi w Polsce, jakie się odbyło i przez długi czas się odbędzie. Zapraszam, warto.